Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii pierwszej z gry Farming Simulator dwadzieścia pięć. No i w dzisiejszym odcinku chciałem zająć się zbiorami ryżu długoziarnistego za pomocą mojego nowa, nowego kombajnu, który zakupiłem sobie poza odcinkiem. No jak widzicie, jest to ten oto John Deere S siedem. Dzisiaj go sobie przetestujemy, mam tu już przygotowany cały zestaw do zbierania, tam jeszcze stoi ciągnik z przyczepą, no i tu jeszcze sobie kupiłem taki wózek na header. Tak sobie go fajnie pokolorowałem tutaj w kolorach John Deere'a. No więc okej, wsiadamy do kombajnu, oczywiście go sobie tutaj wcześniej rozłożymy. No i powiem wam, że jest tu spory kawałek pola. No to jak się przypatrzycie, no to widać, że ten ryż w niektórych miejscach trochę tutaj powysychał, tu akurat tego nie widać. O, tu będzie to delikatnie widać, no niestety raz zapomniałem go zalać, chyba w maju, bo w kwietniu go pracownik zasiał. No i raz go zapomniałem zalać, no i troszkę tutaj niestety uschło tego ryżu. No ale i tak powinno być go bardzo dużo, więc tutaj sobie go skosimy. Jeszcze włączymy sobie oczywiście G P S a. Jeden poprzeczniak powinien wystarczyć. Możemy sobie wyświetlić linię przejazdu. No i okej, rozpoczniemy żniwa. Tutaj sobie włączamy tą żniwiarkę. Opuszczamy, no i weźmiemy sobie tą linię przejazdu. No widzę, że tu z brzegu delikatny omijak zostaje. No czasami tak się zdarza przy zbiorach ryżu, że takie omijaki zostają z brzegu. No ale to ewentualnie później sobie go, to skoszę. No tu widać, że są takie plamy tutaj, takie miejsca, gdzie tego ryżu nie ma. No akurat w kolejnym sezonie będę musiał o tym pamiętać, żeby to zalewać co miesiąc. No tutaj niestety raz zapomniałem te-, tego zalać, ale i tak widzę, że tego ryżu jest bardzo dużo. No ogólnie tutaj jest chyba ponad czterohektarowe pole, więc będzie spory tutaj zbiór. No tak też prezentuje się ten kombajn w środku. Też bardzo ładnie jest on wykonany. No tu widać, jak ten ryż tutaj leci do zbiornika. No i ogólnie ten ryż przechowam sobie w silosie, ponieważ tak jak w poprzednim filmie mówiłem, mam w planach zakup młyna oraz piekarni, więc tam będę mógł sobie ten ryż przetworzyć na mąkę. No i później będzie można to przerobić na chleb. Więc tutaj go sobie zmagazynuję, zobaczymy, ile uda się zebrać. Też tutaj stwierdziłem, że już kupię sobie taki większy po-, kombajn, no bo jednak no, pole jest spore. No i też jak w końcu jakaś inna okolica na odcinku, chociaż ostatnio pracowaliśmy też na nowym polu, które sobie zakupiłem na początku tego roku. No to mamy kolejne nowe pole. No i na takim polu ryżowym oczywiście można uprawiać inne rzeczy, więc może tutaj dla odmiany sobie w kolejnym sezonie zasieję coś innego. Jeszcze zobaczę, może jakieś sorgo na przykład. Ale też zobaczymy. O, tutaj taki delikatny omijak powstał, to może sobie to od razu poprawię. A czasami tak dziwnie to wygląda, jak się na brzegu gdzieś zasieje trochę tego ryżu. No to takie omijaki powstają. Tutaj pewnie będzie kolejny, to może pod koniec sobie to poprawię.
No tak jak widzicie, to się zdarza, że czasami przy brzegu jest trochę więcej zasiane. No i tutaj zostaje to. No ale to ewentualnie sobie pojadę później już pod koniec tutaj naokoło tego pola i sobie pozbieram to, co zostało, no bo szkoda, żeby to się zmarnowało. No i akurat fajnie, że mamy te dwa rodzaje ryżu, jeden do zbioru tymi małymi maszynami, no a jeden, który możemy kosić normalnie kombajnem zbożowym. No i tak samo możemy go zasiać również siewnikiem zbożowym, więc to jest bardzo wygodne. Jedynie co, no to po prostu musimy mieć równe pole. Akurat tutaj na północy mapy są takie fajne, równe pola. Tutaj są dwa pola połączone w jedno. Tutaj jeszcze jest jedno pole, okej, poczekajmy, aż nam się gra zapisze. No tu mamy pole trzydzieści sześć oraz trzydzieści siedem, no a tu jeszcze jest pole trzydzieści osiem, to w przyszłości też będzie można je zakupić, żeby sobie oczywiście zrobić pole ryżowe. No a na razie będziemy sobie tutaj uprawiać to pole tutaj, na którym teraz kosimy. No a w przyszłości pewnie dokupię sobie tamto, tylko raczej nie będę ich łączył, tylko zrobię dwa osobne pola ryżowe. W ogóle zobaczcie, jak ten kombajn szeroko tutaj rozsypuje tą sieczkę. No pewnie tutaj po jednym okrążeniu będzie pełny zbiornik, więc bardzo dobrze, tego ryżu będzie bardzo dużo. No jednak cztery hektary, tutaj nawet ponad cztery hektary, no to jednak trochę jest pola. Dlatego też zakupiłem sobie większy kombajn. No i tak jak mówiłem, w przyszłym roku będę chciał sobie kupić New Hollanda T osiem oraz jakąś większą talerzówkę i siewnik marki Amazone. No a tu na tym polu zobaczę, może sobie sorgo zasieję albo kukurydzę, ale chyba sorgo sobie tutaj zasieję. No a później znowu ryż będę siał, będę tak sobie siał na zmianę. Raz ryż długoziarnisty, raz jakąś inną uprawę. No bo soję zasieję po kukurydzy na tym polu y, obok gospodarstwa. Słonecznik też tam myślałem, żeby w okolicach gospodarstwa zasiać, więc tu będzie może sorgo zasiać, no bo owiec będzie koło sklepu. Ewentualnie jęczmień mógłbym tutaj zasiać, ale chyba sobie tutaj sorgo zasieję. Tylko po prostu będę musiał tu przyjechać, najpierw może jakąś gnojówkę rozlać albo rozrzucić obornik. No a później trzeba będzie tutaj przyjechać kultywatorem. No ale w sumie sorgo może być na takim polu. A później znowu będzie ryż długoziarnisty. No widzę, chyba nawet nie zrobię jednego okrążenia, już będzie pełny zbiornik. A tutaj jest ta pompa, która zalewa pole. Możemy tutaj zobaczyć, jaki mamy obszar, bo tutaj mamy taką informację. No cztery przecinek trzydzieści dziewięć hektara.
Więc troszkę tego jest pola. No tu zaraz się zapełni zbiornik, więc może możemy sobie rurę wystawić. Mamy tutaj czternaście tysięcy sto litrów w zbiorniku. No i teraz przesiądziemy się do John Deere'a. Tak zobaczę, czy pracownik skończył siać. Nie, jeszcze widzę trochę zostało mu, no bo tu w poprzednim odcinku siałem pszenicę, no i tu pracownik teraz kończy ten siew. No jeszcze trzeba będzie tam przejechać pielnikiem, żeby usunąć chwasty. A jeśli chodzi o kolejne odcinki, no to jeszcze trochę rzeczy do zbioru będzie. Może w kolejnym filmie zbierzemy sobie buraki cukrowe, no a później zrobimy jeszcze zbiory marchwi. No a później będzie jeszcze kukurydza na ziarno do zebrania. To sobie pewnie dokupię żniwiarkę do tego John Deere'a, bo ona jest większa niż ta żniwiarka do Case'a. Więc to sobie kupię tą żniwiarkę do John Deere'a. No i jeszcze może zrobimy jakieś rozrzucanie obornika na jakimś polu. Więc to jest plan na najbliższe cztery odcinki, czyli w, w kolejnym pewnie zbiór buraków cukrowych to sobie wypożyczę kombajn Holmera. To będę mógł go przetestować. Później sobie tę marchewkę zbierzemy, to będę mógł ją też od razu sprzedać. Podobnie buraki cukrowe również będę je od razu sprzedawał, więc troszkę pieniędzy wleci, plus jeszcze z tej marchewki. No i akurat zarobię pieniądze, to sobie kupię żniwiarkę do kukurydzy i zbierzemy kukurydzę obok gospodarstwa na ziarno, no bo już skończyła mi się kukurydza do karmienia świń, nawet trochę musiałem im sorgo dosypać, dobrze, że to sorgo miałem zasiane, to im troszkę tego dosypałem. No ale jak zbierzemy kukurydzę, no to to będzie duży zapas, nawet możliwe, że trochę tej kukurydzy sprzedam. No i jeszcze jakąś akcję z obornikiem moglibyśmy zrobić. Albo jakąś gnojówkę, ale może obornik sobie rozrzucimy. Okej, to podjadę, to sobie tego omijaka skoszę od razu. No a później pewnie już do wiosny przeskoczymy i coś będziemy na wiosnę robić, jakieś siewy. Jakieś inne prace. Też mówiłem, że chciałbym sobie kupić pole dwadzieścia pięć. Zobaczę, ile z tej marchwi zarobię, plus zobaczę, ile ten młyn będzie mi dawał przychodu. No bo mógłbym sobie takie pole kupić, to tutaj by można było też zrobić na przykład jakieś sianokosy może. Zobaczymy, czy zdążę ja coś tam zasiać, czy może to jakiś inny rolnik coś zasieje. No akurat w tym sezonie nie siałem łąki, no bo mam dość spory zapas kostek siana w moim magazynie. Ale już w kolejnym sezonie trzeba będzie zrobić jakieś sianokosy, więc może sobie właśnie zakupimy tamto pole, to tam mogą być fajne sianokosy. No i też zawsze to jakiś inny obszar mapy. Fajnie teraz możemy sobie tu trochę na północy popracować. Tu jest fabryka żywności konserwowej obok, ale na razie nie będę kupował tej fabryki, może w przyszłości, jak będę trochę więcej warzyw uprawiał.
Też w poprzednim odcinku mówiłem, że <clears throat> będę chciał na polu numer dziesięć posadzić topolę energetyczną, to sobie pewnie poza odcinkiem zrobię, może tam zatrudnię pracownika, żeby przyjechał kultywatorem. Plus później zatrudnię go, żeby sadził, a ja w tym czasie może sobie tutaj żniwa będę robił. No a teraz to gospodarstwo bardzo fajnie się rozwija, mamy teraz pola już w innym rejonie, już jest drugi kombajn. Tych ciągników trochę jest. Tak jak też mówiłem przed chwilą, będę chciał kupić New Hollanda T osiem, no bo już przyda mi się jakiś większy ciągnik do takich bardziej wymagających prac. Też w, w takich pla- najbliższych planach jest zakup kombajnu do buraków cukrowych już na własność. Przetestuję sobie tego Holmera. On niby ma taką dosyć małą przystawkę, która ma dwa przecinek siedem metra chyba, albo niecałe trzy metry. No ale zobaczymy, jeśli będą szybko szły zbiory, no to w kolejnym sezonie sobie kupię tego Holmera, a jeśli nie, to może sobie wezmę z modów. Ja pobiorę, no bo w modach jest kombajn Holmer, ten, który był w poprzednich farmingach, tam na przykład w dziewiętnastce, w siedemnastce i on ma większą przystawkę, chyba tam ponad pięć metrów ma. Więc zobaczę, jeśli ten z podstawki będzie mało wydajny, no to może sobie wezmę tego z modów. A to zobaczymy, może ten będzie się fajnie spisywał. To akurat go możliwe, że na kolejnym odcinku przetestujemy, jak sobie go wypożyczę. No i też jak kupię przędzalnię, żeby tam przetwarzać wełnę, no to będę chciał jeszcze pójść w uprawę bawełny. No zobaczę, albo ewentualnie tutaj sobie zasieję bawełnę i wypożyczę kombajn. A jeszcze pomyślimy, jak kupię przędzalnię, to mógłbym tutaj sobie zasiać bawełnę. To wtedy mógłbym sobie na pierwszy raz wypożyczyć kombajn. No a później w przyszłości będzie można go oczywiście zakupić, tylko że niestety jest to bardzo drogi wydatek. A zobaczmy, co jest na wyprzedażach. Jest żniwiarka do sieczkarni John Deere'a. Tutaj taka maszyna chyba to jest do podnoszenia palet. No i tutaj taka przyczepa tutaj na jakąś sieczkę, na przykład słomę. No a ten kombajn do bawełny no to kosztuje bardzo dużo pieniędzy, ponad chyba tam w okolicach pięciuset tysięcy. Czekajcie, gdzie on był? A tutaj jest, no prawie pięćset tysięcy, ten jest droższy, ale ja sobie wezmę ten, kupię. Więc troszkę pieniędzy na to pójdzie. Plus jeszcze kombajn buraków cukrowych również jest bardzo drogi. Jak widzicie, prawie siedemset tysięcy plus jeszcze przystawka. Szkoda, że nie ma większej przystawki, chociaż no cztery metry by mogło być. No bo ten kombajn ma czterometrową, tylko że ja ten kombajn marki Ropa będę chciał kupić na zielonce oraz na mapce azjatyckiej, więc też chciałbym, żeby była trochę większa różnorodność. A ten Holmer też bardzo fajnie wygląda, tylko szkoda, że nie ma większej przystawki.
No też ostatnio były zapowiedzi nowego D L C, tego, który pojawi się w listopadzie. Będzie ta nowa mapa w klimacie Szkocji. W sumie jakoś wcześniej na odcinkach tego nie, tematu nie poruszałem. No ale będzie tam też hodowla ryb, będzie, będą nowe krowy te, e, takie fajne kudłate, o których w sumie już nawet na odcinku mówiłem jakiś czas temu, może fajnie jakby się pojawiły e, przy okazji premiery tego dodatku. Więc fajnie, że takie krowy się pojawią. Też trochę maszyn będzie, będzie uprawa cebuli, więc też fajnie będzie można się tym zająć. Szkoda, że ta cebula nie pojawi-, nie pojawiła się wcześniej na zielonce w tym dodatku. No ale tutaj fajnie, że się teraz pojawi w listopadzie, więc będzie można ją uprawiać, czy to na tej mapce brytyjskiej, czy na pewno na zielonce też będę chciał sobie, y, tą cebulę uprawiać. Tutaj zobaczymy, no bo tutaj też mam trochę tych innych upraw. Ale fajnie, że teraz mamy taki duży wybór, jeśli chodzi o te uprawy. Jeszcze tak liczyłem na koniczynę, że dodadzą jako taką alternatywę dla, dla trawy. No ale i tak fajnie, że ta cebula chociaż jest. No i też będą, tam widziałem ciągniki marki J C B, będą te nowsze, będzie też taki starszy, ma być też taki New Holland starszy. Więc bardzo fajnie. No ale jeszcze przed nami trzecie D L C w tym roku, które podejrzewam, że będzie jakoś na przełomie lata oraz zimy, pewnie jakoś koniec sierpnia, może początek września. Ale tam jeszcze z tego co widziałem nie było zapowiedzi, a przynajmniej na chwilę nagrywania tego odcinka nie było jakichś zapowiedzi, co będzie w tym D L C, ale zobaczymy. Okej, to sobie podjedziemy to wysypać. Więc tego ryżu będzie bardzo dużo. Tutaj taki kawałek zebrałem, ale to dobrze, będzie tutaj miał co przera-, przetwarzać młyn. A i też zakupiłem sobie taką przyczepę, chyba na odcinku jeszcze jej nie pokazywałem. Marki Krampe, taka większa. Bardzo fajnie ona wygląda, bo w poprzednim farmingu jej nie było. Jest też taka fajna przyczepa. W przyszłości może kupię sobie ciężarówkę tą Internationala oraz jakąś naczepę, ale to dopiero za jakiś czas. Okej, tu sobie jeszcze dokosimy ten kawałek, co tu został. No ale w sumie ta ciężarówka może być przydatna, jeśli będę pracował na jakichś polach dalszych od mojego gospodarstwa, żeby transportować różne zbiory. Plus do tej cysterny na mleko też się może przydać. No to o tym pomyślimy trochę później. W sumie ta ciężarówka nie jest jakaś bardzo droga, ale to na razie mam inne wydatki. Plus tutaj mam tą przyczepę teraz nową, więc o tej ciężarówce pomyślimy sobie w przyszłości.
No ale powiem wam, że bardzo fajnie ten kombajn się spisuje, też bardzo ładny on jest. No a tym case'em będę pracował na mniejszych polach, a w przyszłości kupię sobie oczywiście ten większy kombajn marki Case. A na razie tutaj nie będzie mi on potrzebny aż taki duży kombajn. No też jest on bardzo drogi. A na razie tutaj ten zestaw tego John Deere'a oraz Case'a mi wystarczy, tego mniejszego Case'a. Ale okej, myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja dziękuję wam za oglądanie i cześć.